Zagrywa na lewo do jednego ze swoich partnerów z ekipy. Storożuk, uderzenie z dystansu i mamy otwarcie wyniku tego spotkania. W tym sezonie trzy gole, teraz André Luiz prawą stroną pośliznął się przy podaniu i mamy dwa do zera. Wspomniany przeze mnie Davidson Silva. Wroński. Wroński znalazł w środku pola Błażeja Wentę. Teraz zagranie do Wrońskiego i mamy, re... mamy dwa do jednego w tym spotkaniu. Labuda od bramki. Wesserling teraz świetnie. Mateusz Wesserling, prawa noga. Brian Mera. No i zagrywa teraz piłkę ręką Mykyta Storożuk i będzie rzut karny dla Wemetu. Ogromne teraz emocje w hali Osiru Włochy w Warszawie. Zobaczmy to na powtórce. Wesserling. Mera. Tijerino. Już rozpędza się Milinton Tijerino. Broni Ignacio Casillas, ale przy dobitce nie miał już najmniejszych szans. Oj, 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 oj. trzy do dwóch dla Legii. Pechowa tam interwencja. Kolejny raz Legia, ale teraz pakował piłkę do bramki André Luiz o cztery do dwóch. Monteiro obija teraz poprzeczkę bramki Patryka Labudy. Klaus. Klaus, lewa noga. Brawo Michał Klaus. Gol dla Legii, pięć do dwóch. Dreman Opole wygrał w, bia- w dalekim Białymstoku cztery do dwóch. A Legia jak na razie prowadzi pięć do dwóch. W tym spotkaniu teraz pusta bramka, uderzenie Tomasza Warszawskiego i mamy sześć do dwóch. Tomasz Warszawski pobiegł przytulić swojego ojca. Już zawodnicy dziękują sobie za to spotkanie. Już nic więcej w Warszawie się nie wydarzy. Trybuny stoją, trybuny oklaskują swoich bohaterów. Legia pokonuje sześć do dwóch We-Met Kamienicę Królewską. No i świetnie sobie radzi w tym sezonie. Dziękuję Państwu bardzo za to spotkanie.